Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku. Jak zawsze bierzemy tutaj Bulbasaura. Ale weźmiemy jeszcze Charmandera, bo czemu nie? I tak naprawdę teraz jakiegoś wodnego. I myślę teraz, który wodny miałby sens. Chociaż mam tutaj troszkę też innych Pokemonów, które mogłyby mieć sens, ale wiecie co? Idźmy starterami. Weźmy wszystkie trzy takie pierwsze startery z pierwszej w ogóle części i, i zobaczmy, jak to najzwyczajniej w świecie wyjdzie. Z drugiej strony chyba mogłabym zapisywać grę przed każdym bossem i próbować tego bossa pokonywać milion razy. Tak teraz myślę. Uuu. No, no, no. Dobra, i łapiemy cię, koleżko. Jesteś nasz. Super. Tak, no postaramy się połapać jak najwięcej Pokemonów możemy. Bo ta Lopunny to nam strasznie skopała dupki ostatnim, ostatnim razem. Mm, Pokebale bierzemy. Pokebale bierzemy, bo nie chcemy znowu dostać po dupce. A ciebie to już pokonamy. Nie. Tylko Bulbasaurem chcę walczyć, bo to przecież na Bulbasaurze zawsze najbardziej mi zależy, tak? To jest mój tutaj ładny, klasowy Pokemon. Ratio dla wszystkich. Okej. No to polecimy z tym koksem. Mm, tak, no kurczę, jestem trochę zła, że przegraliśmy, ale przynajmniej wyszliśmy z miasta, więc ja uważam, że to jest progres. Że najzwyczajniej w świecie wyszliśmy z miasta. Nie switchujemy Pokemona. Bijemy się tutaj. O, dobra, trzeba switchnąć Pokemona. Mm, coś czuję, że ten run szybko pójdzie. Ale no... Ja byłam zbyt cocky. No, mogłam po prostu switchnąć.
Mapa! Uuu. Okej. To jest fajne. Ciekawe, jak ta mapa działa. Podejrzewam, że musimy serio gdzieś pójść, tak żeby... Nie. Charmanderem go zabijemy szybko. Złapiesz się? Złapał się. Że jest. Tak, bo chcę uzupełnić ten Pokédex, który mamy na start, jak wybieramy naszą drużynę Pokemonów. I zobaczmy tutaj. Pięć Pokebali weźmiemy. No i oczywiście walka. Z kim nam przyjdzie teraz walczyć? O, ciebie jeszcze nie znamy. Lastery. O, proste. Let's have a battle, shall we? Purat. Patrz, jak twój purat znika. O, dobra, może nie zniknął tak łatwo, jak myślałam, że zniknie. Dobra, wrzuciła kolejnego Pokemona. Idziemy z naszym Bulbasaurem tutaj. Tak mało to bije. No nic, musimy jak najszybciej wbić level Bulbasaurowi, żeby go lekko... Dobra, Charmanderem będzie szybciej. Już troszkę pobiliśmy tym Bulbasaurem, żeby dostał expa. Charmander, weź ty mi nie umieraj z Poisona. Czemu te ogniste są tak O P na start? Zawsze. Tak mam wrażenie, że te ogniste są... To było niesamowite. Ja mam jeszcze dużo do nauczenia się. No troszeczkę masz, troszeczkę masz. Mm, darmowy potion, czemu nie?
Ty jesteś dalej spoisonowany, okej. Zamienię cię miejscami z Bulbasaurem, może będziesz mógł wyle... wyleczyć się z tego poisona, jak będziesz u mnie w tym. Przynajmniej tak działało to nie w niektórych Pokemonach. Co? O wow, dobra, tutaj mnie zaskoczył. Dobra, widzę, że tak nie działa to. Że ten poison musi sam się stegować. Ten drugi mnie wkurzył. Ja wiem, że miałam łapać te Pokemony. Jak tylko mogę, ale on mnie wkurzył. Wzięła. Co prawda nie wskrzesiłam naszego Bulbasaura, ale jest jak jest. Skoweta. Nie switchujemy, idziemy Charmanderem, walniemy go raz Emberem i go łapiemy. Albo możemy jeszcze raz go walnąć Emberem i teraz go złapać. Zapomniałam, jaki Skowet jest tanki. Dobra, czas wskrzesić Bulbasaura, bo i Nugeta się. No i teraz walka, tak w trochę niefortunnym momencie. Walka, walka z kimś, bo jesteśmy troszkę obici. To znowu ty, Finn! Miło cię znowu widzieć. Znaczy, ogólnie powiem wam, że jeżeli zginiemy w tym runie, prawdopodobnie tak będzie, to jest to ostatni run, który robię od początku. Yy, najzwyczajniej w świecie... Niestety muszę użyć tego. Najzwyczajniej w świecie po prostu będę przechodzić ten początek sama do momentu tego, w którym wcześniej zginęłam, żeby wam nie przedłużać, żebyście mogli dalej zobaczyć tę lekką fabułeczkę, która tutaj jest. Chyba że wam się podoba oglądanie moich męczeń się, bo jednak tutaj wszystko się zmienia z każdym ranem. Nie wiem, jak dobrze to się ogląda jeszcze. I czy jest rzeczywiście fun dla was z oglądania tego. Jej!
Muszę jeszcze się dowiedzieć. Yy, muszę się jeszcze dowiedzieć odnośnie tego, jak pozbywać się toksyn i tym podobne. Uuu. Tylko revive. Hmm. Zrobimy tak. Revive'niemy w ten sposób. Wyhealujemy. Bo mamy jeszcze bossa do pokonania. I weźmiemy to. Zużyliśmy wszystkie pieniądze, jakie mieliśmy. <gasps> Ciebie chcę złapać. Yy, nie switchujemy. Zrobimy to. Dobra, jesteś paraliżowany, nie możesz się ruszyć. Spróbujemy go złapać. To jest akurat fajny Pokemon. Znaczy, on ma fajną ewolucję. Patrzcie, jak się statystyki ułożyły! Jak taki yy, Butterfly, czyli jego następna ewolucja. Śmieszne. Śmieszne, śmieszne. Yy, yes. Chcę wymienić za Sparrowa. Let's go. No. Chyba że nugget. Pieniążki się zawsze przydają, patrząc na to, jak często leczymy naszych tych. Będziemy mieli modę z Bulbasaura. Czemu nie? Czemu nie? Niech ma sobie ten specjal atak. Chociaż czy on ma jakieś specjal ataki? No ma. Ma specjal ataki, więc... Tak, zmieniamy i zmieniamy na Charmandera. To jest pierwsze co chcę, żeby wyszło. O, idealnie, podbijemy go Charmanderem. Tak jak się da. O, idealnie. I teraz go złapiemy. Eee, no, niestety Charmander oberwał za mocno, ale...
Spróbujemy tym Pokebalem najpierw. Jest! Udało się, mamy Zangusa. I to jeszcze bossa Zangusa. Yy, tak. I wymienimy za Skowyta. Nie musimy się martwić o wskrzeszanie, bo właśnie wychodzimy z miasta. I jak wychodzimy z miasta, to wszystkie nasze Pokemony zostaną wskrzeszone i uleczone i wszystko będzie dobrze. Tak, tak, dobry plan. Słyszeliście to? To właśnie było leczonko wszystkich Pokemonów. O, czy ja znowu mam walkę z kimś na dzień dobry? Okej. Czy wtedy też była walka z kimś na dzień dobry? Prawdopodobnie. A no tak. Z nim. Mm, nie zmieniam. Zostawiam. Nie, zostawiam. Czekaj, nie mogę tego użyć? A, okej. Dobra, czyli trzeba tego wybić najpierw. Szkoda, myślałam, że można połapać po dwa. No, tak myślałam, że tak będzie. Że nasz Bulbazaur oberwie mocno. Za bardzo daję im walczyć, może powinnam to robić bardziej strategicznie, ale coś czuję, że przez to mój Bulbazaur nie ewoluuje tak szybko, jakbym chciała. Nie! Tyle było złapania tego Pokemona. No nic. Tak, bo jak on padnie w walce, to nie dostaje expa, to jest ten minus. Mhm. Dobrze, że dostaliśmy za darmo revive'a. Chociaż tyle z tego wyjdzie.
Mm. Tak. Wezmę Charmandera. Z uwagi na to, że mam wrażenie, że on go na hita weźmie. I to Charmander został wzięty na hita. Okej, rozumiem. Dobra, złapmy cię w takim układzie. Czy ty gardzisz moim Pokebalem najzwyczajniej w świecie? W takim układzie jesteś martwy, jak gardzisz moim Pokebalem. Mm, Nugeta bierzemy, pieniądze się zawsze przydają. Tym bardziej, że mamy Charmandera do revivowania i leczonko. Kurczę, ciężka jest ta gra. Myślałam, że to będzie łatwiejsze. Mm, tak, chcę switchnąć. Wezmę tego Zigzaguna. Ty byłeś bossem i mimo tego masz siódmy level i jesteś mały. Dobra, złapaliśmy coś. Dobra. Mm, mm. Okay, let's go. Jakbyście przyczepili się, że nie czytam, co spele robią, ja znam te spele. Znam te spele, ale znam te spele bardziej dlatego, że no po prostu gram w Pokemony w różnych innych wersjach. Gram na Nintendo w Pokemony, yy, gram najzwyczajniej w świecie też yy, w karty Pokemony i w ogóle, dlatego no to są spele, które są już mi znane. Tak, switchujemy Pokemon. Chcę wziąć Bulbasaura. Chociaż on jest nieefektyw dla niego. No właśnie tak myślałam, że jest nieefektyw. Mm. Rapid Speeda użyjemy. Dobrze. I złapiemy go.
Bo y, to jest flying Pokemon i fajnie byłoby go mieć jako starter. Weźmiemy zamiast tego. Bo ten Zigzagoon, okej, on był bossem, ale no... Jego bossowość nie przeszła do nas. U, Ultra B. Dam to Charmanderowi. Bo to się przyda Charmanderowi, mam wrażenie. Tak, mam wrażenie, że to się mu przyda. O, Zangoose. Switchnę chętnie. Mm, Bulbazaura? Boję się, że dostanę w pierdziel i będę tego żałować, ale... Na szczęście nie. Szczęście on dostał. Dobra, yy, wracamy do Squirtla. Mm, no cóż. Pekiem ty mnie tak nawalałeś. Ten Pek jest mocny. Tak. Tak, chcemy Leech Seed. Steal some H P from the target every turn. Tak, to jest spoko. Zamiast Growtha. Tak. Super Potion. Proszę cię, Bulbazaurku. Żebyś był pełny sił i był silny. Tak. Nie. Nie. Okej. Ty jesteś mocny z tym pekiem, dlatego chcę cię zatrzymać. Dobra. Pek y, na niego i Winesy na niego. O, shoot. Chyba to przegramy tutaj. No ale dobrze, bo akurat jest dwadzieścia minut, już się zbliżamy do tego, yy, żeby najzwyczajniej w świecie kończyć ten odcinek. I tak, jesteśmy na Plainsach szesnastych. I tu was spotkam w najzwyczajniej w świecie następnej, następnym ranie. Może troszkę z innymi Pokemonami, może zostawię tę mocną trójkę, bo podoba mi się ta mocna trójka. I tak naprawdę zobaczymy się właśnie w tym miejscu. Żeby już wam nie przedłużać, zobaczymy, jak daleko będziemy w stanie przejść w najzwyczajniej w świecie. Także y, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa!